Z tej strony Ana. Dziękuję wszystkim nowym i stałym widzom, słuchaczom i subskrybentom za to, że powracacie, za to, że dołączacie do tego kanału. Oczywiście dziękuję Wam za Wasze subskrypcje, lajki, komentarze, opinie i podziękowania również za wyświetlenia i udostępnienia kanału. A dzisiaj, kochani, cykl pod tytułem Masz wiadomość, także nie przedłużając, zobaczmy, co tu dzisiaj najważniejszego macie usłyszeć. Co tu dzisiaj za informacje dla Was się mają, kochani, pokazać. Dziękuję. Pobudzasz swoją kreatywność. Być może jest to powiązane działaniom i zawdzięczasz tę kreatywność działaniom swoich przodków. Lub być może twoi przodkowie nawołują o cierpliwość w związku z jakimś działaniem. Coś tutaj możesz robić wbrew swojej własnej naturze. Coś, co wymaga, kochani, od ciebie suwerenności, wolności, determinacji względem samego siebie lub samej siebie. Być może do czegoś się śpieszysz, do osiągnięcia jakiegoś sukcesu, jakiegoś statusu, jakiegoś bogactwa. Być może tutaj czymś jesteś kuszony lub kuszona w związku z jakąś sytuacją. Być może to właśnie to jest wbrew twojej naturze, że nie jesteś osobą nastawioną stricte na posiadanie materii, tak? Materialne. Możliwe, że otrzymujesz jakieś wizje, zmienia się twoja percepcja, wyostrza się. Możliwe też, że wyczekujesz, kochani, na miłość, może masz wizje związane ze swoją idealną miłością, ze swoim jakby, nie wiem, idealnym połączeniem z kimś. Możliwe, że obawiasz się uciekającego czasu, że nie doczekasz tej miłości wymarzonej, wyśnionej. Tutaj możliwe, że na kogoś możesz tracić czas z powodu niedobrego dopasowania. Lub obawiasz się oczekiwania na miłość, która finalnie okaże się nieodpowiednim dopasowaniem do ciebie.
Masz w sobie wewnętrzny kompas, tak? Masz też w sobie dużo empatii, dużo współczucia, dużo wdzięczności. Dlatego też chronisz swoje serce. Ale to tobie nie pozwala wzrastać i dokonać pewnego rodzaju zmiany w twoim życiu, tak? Możliwe też, że oczekujesz na coś specjalnego, być może na jakąś specjalną wiadomość, ale ona jest opóźniona lub nie dochodzi, lub nie doszła. Możliwe, że otrzymasz jakąś propozycję jakiejś nowej relacji, ale coś tu będzie dla ciebie zbyt aż takie, wiecie, aż przesłodzone. <laughs> Ktoś tu będzie słodzić po prostu niemiłosiernie. Możliwe też, że odnowi się jakiś kontakt, jakieś połączenie z kimś. Ktoś to w tym momencie być może już nie będzie ukrywał jakichś uczuć do ciebie lub ty do kogoś. Lub ktoś, lub inaczej, ktoś tobie powie, że jesteś dla kogoś kimś ważnym, ważną, ale twoje uczucia mogą być udawane względem kogoś lub będzie kompletnie na odwrót, tak? Co tu jeszcze, kochani? Nie chcesz się czegoś nauczyć. Możliwe, że nie do końca panujesz nad swoim umysłem. Lub raczej inaczej, nie kierujesz się swoim umysłem, ponieważ dajesz tutaj pole do popisu swojemu sercu, czyli tam, gdzie cię jakby mocniej zabije serce, od razu jakby gdzieś biegniesz. Nie dajesz sobie tego czasu na tą analizę. Uważasz, że być może zamieszanie to nie jest nic złego. Być może ktoś cię wprowadzi w jakieś zamieszanie. Być może ty wprowadzasz jakieś zamieszanie w jakąś relację uczuciową. Ktoś tu się może czegoś kurczowo trzymać, jakiejś relacji, gdzie właśnie ktoś mimo tego, że ma poczucie, że ten czas ucieka, ponieważ jakby to nie jest to dopasowanie z kimś, to ktoś się tutaj kurczowo może jakiejś relacji, kochani, trzymać uczuciowej. Żeby zaszły zmiany u ciebie, musisz napełnić jakby swój kubeczek, tak? Nie do końca chyba jesteś tutaj osobą zdecydowaną, nie do końca wiesz, czego chcesz, w którym kierunku podążasz. Najpierw musisz napełnić swoje serce miłością do siebie, a dopiero potem możesz oczekiwać na spełnienie jakichś tutaj swoich marzeń, życzeń pod kątem relacji uczuciowej z kimś innym, z kim będziesz miał poczucie idealnego dopasowania.
Musisz coś zaakceptować. Musisz też zaakceptować pewnego rodzaju transformację, ewolucję. Motyle mogą być dla Ciebie symboliczne, być może często widujesz motyle, być może jest to właśnie znak Twojej wewnętrznej transformacji, do której być może na ten moment nie potrafisz jeszcze podejść w odpowiedni sposób. No dobrze, jeśli czujesz, że jest to Twoje, to z Tobą rezonuje, daj proszę znać w komentarzu, przyjmij. Jeśli nie, zostaw proszę dla kogoś innego. A na dzisiaj to ode mnie dla Ciebie wszystko. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.